Cześć.
Cześć, witajcie serdecznie po dłuższej przerwie spowodowanej chorobą. Dzisiaj wyjątkowo taki mały specjal na koniec roku. Nie karty, a Lego, moi drodzy. Chcielibyśmy Wam zaprezentować LEGO City Remiza strażacka 60-110. Jak widzicie, od 6 roku życia do 12. Jest to zestaw, który zawiera prawie 1000 części, także jest stosunkowo spory. Jest to jeden z większych zestawów dostępnych na polskim rynku. I już z góry uprzedzę, jest naprawdę bardzo ciekawy. Można 4 kombinacje układać. Widzisz, my mamy ułożoną, widzisz, Wiktor?
To było ostatnio.
Tą mamy, nie? A jeszcze można inne kombinacje robić. 10 paczek. Wiktor, zaznaczam, ułożył to wszystko samemu. Przetrzyj sobie, bo masz z coli chyba buzię całą. No, właśnie.
No. Powiem teraz kolej.
Teraz trochę coli pił. Także tu Wam zaprezentujemy pokrótce, co wchodzi w skład takiego zestawu, znaczy właściwie Wiktorek. Jak już tutaj widzicie, są 3 budynki, właściwie 2 garaże i jedna remiza, i zaczynamy od budynku numer 1. Jak widzicie, podnoszony brama, bardzo fajnie to jest. Czekaj, Wiktor, opuść tą bramę jeszcze. Jeszcze raz. Tak, brama jest opuszczana, bardzo fajnie to tutaj, jak widzicie, możecie zauważyć, wygląda. I wyjeżdża z tego mały, mały radiowóz. Już to oddalam. Przepraszamy za dźwięki, ale Lena jest chora. Jest to mały, standardowy radiowozik, taki najmniejszy z możliwych, z otwieranymi drzwiami. Nic tam specjalnego w środku nie ma, aczkolwiek wygląda całkiem sympatycznie. Tutaj jeszcze dodatkowo mamy taki zestaw. Co to jest właściwie? Jak my to nazywamy?
Oddechownia.
<laughs> My to nazywamy hot dogownią, która się pali i straż mają. Czekaj jeszcze chwilę z tym helikopterkiem. Co tam na dachu tego garażu jest, Wiktor? Tutaj jeszcze
Antena obrotowa.
obrotowa antena i z boku tam po lewej stronie na dole są chyba nasz...
Są narzędzia.
Tak jest, tu wam to przybliżę, jest tam piła, nie wiem, czy to będzie widać, latarka, siekiera i krótkofalówka, która jest już tutaj u jakiegoś naszego strażaka, bo tu nam jeden strażak spadł.
Piła, latarka i siekiera.
Dobra, druga część, tutaj jest helikopter, który zaznaczamy, że tutaj jedna część Lena nam gdzieś zapodziała. Helikopter jest bardzo fajny.
Tutaj jest woda.
Tak, tutaj jest schowek na wodę, jak możecie zauważyć.
Tutaj się tak...
Śmigła, tak. No, o, dokładnie, tutaj także jest otwierany do góry. Tak, dokładnie, wajchy są. No i dodatkowo pistolet gaśniczy. Dodam także, helikopter ma też swoje specjalne miejsce numer 3, tak? Z takimi płazami, że On się po prostu ślizga, ale nie spada.
Ale on też mi spada.
Tak? Do tyłu on spada, tak, ale na boki jest, widzisz, na boki jest stabilnie, tylko do tyłu właśnie może spaść, nie?
Teraz.
Przechodzimy do garażu numer 2. Jest to taki garaż jak numer 1, tylko właściwie dwa razy większy, w którym kryje się największy zestaw strażacki właśnie tej remizy. Jest to duży wóz strażacki, jak widzicie, 60, 60, 110. Co ona potrafi, Wiktorku?
Ona potrafi. Tutaj
Tak, dokładnie, tutaj się to, ona też się obraca. O, tutaj są płozy, hamulce tak zwane, żeby się nie przewróciła. To jest tutaj obrotowe, to się dźwiga także i tutaj można wrzucić sobie jakiegoś chłopeczka.
łapeczka.
Drzwi są tutaj otwierane oczywiście. Jest pistolet z wężem, który się ściąga.
Tutaj obok jest woda.
I tutaj jest także woda. Zobaczcie, możecie zobaczyć, jest tam woda. No i pistolet, który się rozciąga, jest tutaj na, zobaczcie, widzicie, na takim. Także zestaw jest naprawdę, tutaj jest bardzo fajny ten zestawik. Tutaj można nawet na próbę wrzucić jednego gościa, strażaka, który co będzie pomagał. I on sobie tutaj, jak widzicie, stoi. Także to jest największy zestaw tego. A teraz sobie przejdziemy do...
Nie, to jest największy.
Tak, no to jest remiza, ale jako pojazd. To jest największy ten zestaw. No i remiza, moi drodzy. Jak widzicie na dole Wiktorek już prezentuje. Są obrotowe drzwi i największa atrakcja tej remizy to jest ta właśnie lina zjazdowa, czy rura zjazdowa. Jeszcze raz zaprezentuj. Tak się to tutaj przyczepia chłopa i chłopek zjeżdża z pierwszego albo z drugiego piętra może zjechać. Remiza, jak widzicie,
Bo tutaj są takie do wychodzenia.
tak, tu są okienka do wychodzenia, tu są zabite. Tam jak widzicie, nie wiem czy widzicie, zaraz przejdziemy, może zrobimy to w ten sposób, że przejdziemy do tyłu i zaprezentuję to Wam, jak to wygląda z perspektywy tutaj Wiktorka.
Tu jest krzesełko i
O, tak, tam jest krzesełko, zestaw kawowy.
kubeczek.
Tak, dokładnie, kubeczek. Na drugim piętrze, bo już teraz się ciemno zrobiło. Mieliśmy jaśniej, a teraz już jest ciemniej. Tutaj jest komputer. No i tutaj mamy właśnie te łóżka, na samym dachu jest antena, druga antena.
Tu jest komputer.
Tak, tu jest komputer i tak ten cały zestaw wygląda z tyłu.
Obrotowe krzesełko.
No i moi drodzy, to jest właściwie całość. Tutaj jeszcze Wam pokażemy tylko, ile było instrukcji do tego złożenia, bo naprawdę Wiktor mnie zaskoczył.
To wszystko, te wszystkie instrukcje wchodziły w skład właśnie tego zestawu. 5 dużych, naprawdę dużych instrukcji. Jako że Wiktor jest wielkim fanem, to jako bonus wam pokażemy tutaj, co to jest, Wiktorku?
Bonus.
To jest bonus, tak, to jest to drugi wóz strażaczki z przyczepą, jak widzicie. Tutaj też jest to tak, jest to obrotowe?
Tak.
Jest to też obrotowe chyba, tak?
Ale trzeba do góry.
Aha, tak, trzeba do góry i się tak kręci. O, dokładnie. Tutaj jest miejsce na skrzynkę. Tutaj jest skrzynka z narzędziami, zobaczcie. Tak, narzędzia dodatkowe.
Tylko to się ciągle mi odczepia.
No, tutaj się znowu odczepiło, tak? To tutaj jest niestety dziadowsko zrobione, słabo to się mocuje, no ale to jest Lego.
No. Dziadowskie.
Dwóch strażaków.
Tu jest jeszcze woda.
I tutaj też jest jeszcze, woda, ale tak jak mówię, to nie jest do tego zestawu, to jest zestaw 60-111. Tam mieliśmy zestaw 60-110. No i co możesz powiedzieć? Ten zestaw polecamy chyba, nie?
Fajne.
Wiktor ma skończone 6 lat, bez problemu sobie poradził z tym zestawem. Co ty to robisz, Wiktor? Bez problemu sobie poradził z tym zestawem, także ja tutaj no, uważam, że bardzo fajny, bardzo rozbudowany i myślę, że spokojnie możemy polecić zarówno ja, jak i Wiktor, tak? No, dobra, dzięki. A w następnym filmie wracamy do kart. Trzymajcie się.
Cześć.
Hej!